Witam, tu mister Polman. Chciałem dzisiaj Wam przedstawić poradnik, jak zwiększyć stan konta w grze Euro Truck Simulator dwa oraz jak podwyższyć ilość punktów doświadczenia w tejże grze. Pierwszym naszym zadaniem jest zapamiętanie te, tego, tej kwoty. W moim przypadku jest to dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro. Wracam teraz na pulpit, aby uruchomić Cheat Engine. Uruchamiam Cheat Engine, klikam, żeby otworzyć proces o nazwie Euro Trucks dwa exe. Otwieram, wpisuję wartość, w moim przypadku jest to dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Klikam First Scan. Jak widzicie, dużo tego wyskoczyło. I teraz, żeby to uszczuplić, wracam z powrotem do E T S a, aby doprowadzić do zmiany tej kwoty. Zrobię to w sposób dosyć prosty, wybiorę szybkie zlecenie, obojętnie jakie, i po prostu je anuluję, żeby otrzymać karę w wysokości dwunastu tysięcy euro. Teraz klikam F sześć i Enter, anuluję obecne zlecenie, dostałem karę dwanaście tysięcy euro. Jak widzicie, mam teraz dwieście trzydzieści osiem tysięcy. Wracam z powrotem do Cheat Engine. Wpisuję tutaj wartość dwieście trzydzieści osiem tysięcy i klikam Next Scan. Akurat wyskoczyła mi tu jedna wartość, ale może się zdarzyć tak, że wyskoczy na przykład trzy wartości albo bądź dwie. Może być też ich nawet pięć. I wtedy przenosimy na dół wszystkie i we wszystkich zmieniamy, yy, wartość. Ja na przykład chcę mieć na koncie dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy. dwieście sześćdziesiąt pięć. OK. Wracam z powrotem do E T S a, by upewnić się, czy rzeczywiście tak się stało. Jak widzicie, jest dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy. Teraz zmienię wartość tą, która jest tu w nawiasie, czyli ilość punktów doświadczenia. W moim przypadku jest to sto czterdzieści tysięcy. Wracam do Cheat Engine. Wpisuję tutaj sto czterdzieści tysięcy. Klikam New Scan, First Scan.
Wyskoczyły mi dwie wartości. Przenoszę je na dół i życzę sobie, aby to było sto dwadzieścia tysięcy. Czy moje życzenie się spełni? Zaraz zobaczycie. Wracam z powrotem do E T S-a. Jak widzicie, wartość nie zmieniła się, ale wystarczy wejść, powiedzmy, w opcję. Nie, w opcję nie, w opcję nie. Mapę świata otwieram. Wracam i mam sto dwadzieścia tysięcy. Voila. Ja myślę, że Wam pomogłem. Dziękuję i do usłyszenia.